Tribbs, zaczniemy sobie od tematu Eurowizji. Tak? Twój pseudonim no, nie jest Eurowizji nieznany już od paru lat, natomiast w tym roku miałeś okazję pojawić się tam osobiście i towarzyszyć drużynie Szwajcarii. Powiedz, jakie to w ogóle było przeżycie dla ciebie?
Było to dla mnie mega przyjemne. Najbardziej stresują mnie w życiu koncerty i szczerze mówiąc na myśl na przykład o SuperHit Festiwal stresuję się z 1000 razy bardziej niż na myśl, że sobie pojadę do Liverpoolu, pójdę na fajny telewizyjny show i w sumie to był luz dla mnie, więc ja się nie stresowałem, oczywiście emocje, trzymanie kciuków i tak dalej, ale jakby jeśli oceniać liczbę stresu, jaką mam na co dzień, to to były wakacje dla mnie. <laughs>
Ale ty tam byłeś poddany jakimś rygorom, czy ty tam byłeś jako uczestnik, czy po prostu jako gość?
No byłem tam jako delegacja Szwajcarii.
Rozumiem. A jak to się w ogóle stało, że ty byłeś odpowiedzialny za produkcję ich piosenki?
Po jednym z utworów na Eurowizję, które zrobiłem chyba dla Czech, te propozycje zaczęły się gdzieś tam pojawiać, nie? I jednym z propozycji było właśnie, żeby pojechać do Szwajcarii na takie kampy, bo oni do Eurowizji przygotowują się cały rok, więc cały rok szukają piosenki, organizują kampy, na której można się pojawiać i próbować pisać utwory. Oni mają takie bardzo złożone wewnętrzne preselekcje i dla nich jakby Eurowizja to jest cały rok pracy. Więc po prostu po jednym z utworów zostałem zaproszony, no i udało się w końcu napisać utwór, który wygrał ten naprawdę złożony proces wybierania, no.
No i jak już miałeś okazję zobaczyć to na scenie, byłeś zadowolony z efektu?
Tak, no jakby staging przygotowywała taka Sasha, która jest bardzo popularna w kręgach eurowizyjnych i szczerze mówiąc, na pewno to, że wykonanie na żywo było bardzo dobre technicznie i on bardzo dobrze śpiewa, wygrał Voice'a, więc jakby nie miałem się tu w sumie o co martwić. Więc no ja tam naprawdę na luzie siedziałem sobie i oglądałem, ale naprawdę było fajnie i byłem zadowolony, no. Nie widziałem Blanki, nie słyszałem Blanki, byłem tylko we wtorek na polskich, na preselekcji, na półfinałach, na pierwszej połowie półfinałów, tam nie było w ogóle polskiej delegacji, ponieważ puszczane były tylko te delegacje, które tego dnia występują, a inne delegacje w ogóle były w innym budynku, więc ja nawet nie miałem szansy się spotkać ani z Blanką, ani z autorami, ani z dużą częścią znajomych, która tam była drugiego dnia.
Cześć, tu Natasza. Zapraszam do subskrybowania i komentowania kanału przeambitni.pl. Pozdrawiam.